Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie osiemnastego grudnia. Dla nas to y, trzeci tydzień Adwentu y, i wchodzimy już w przestrzeń, gdzie dowiemy się całej prawdy o obiecanym Mesjaszu, który miał przyjść na świat. Zatem posłuchajmy, od czego wszystko się zaczęło. Duchu Święty, który jesteś światłością wiekuistą, który przychodzisz jak światło do ciemności, prosimy Cię, rozświetl nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając wiekuistego Słowa Bożego mogli otworzyć nasze serca na Jego moc działania w naszym życiu. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie wypowiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
I tak, moi drodzy, widzimy tę scenę z jednej strony piękną, ale z drugiej strony też dramatyczną, bo Józef jest postawiony w bardzo trudnej sytuacji. Natomiast to, co jest ważnego do, do złapania, to to, że spełnia się to wspomniane proroctwo. Oto dziewica pocznie syna. To jest znak mesjański. Wiemy, moi drodzy, że z biologicznego punktu widzenia jest to po prostu niemożliwe. Ale dla Boga nie było rzeczy niemożliwych. Dlatego te niemożliwe okoliczności, które będą towarzyszyły narodzinom Mesjasza, mają pokazywać, że w tym wszystkim jest obecny Bóg, a nie człowiek. Zatem, moi drodzy, widzimy proroctwo, które się sprawdza. Po tym mamy poznać, kim jest Mesjasz, który to ten, który się narodzi z dziewicy.
Jeszcze takich rzeczy, moi drodzy, na świecie nie było do tego momentu. A oto proszę bardzo, mamy proroctwo, które się sprawdza na naszych oczach. Kochani, życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia. Na koniec pomódlmy się razem z Kościołem i otwierajmy nasze serca na prawdy, których będziemy dotykać w tym tygodniu.
Wszechmogący Boże, od dawna przygniata nas jarzmo grzechów. Spraw, aby nas wyzwoliło upragnione nowe narodzenie Twojego Syna. Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I do jutra. Szczęść Boże.